Witam Cię serdecznie. Cieszę się, że się zarejestrowałaś, cieszę się, że masz wgląd do kursu free. Kurs, o którym będzie mowa, to jak do, podejmować trudne decyzje i nie zwariować. Kurs z mojego punktu widzenia bardzo bogaty merytorycznie i niezwykle przydatny zarówno w pracy, jak i w życiu zawodowym. Tu kluczowe informacje, które ułatwią zrozumienie całego kursu. Po pierwsze, to ludzie mają trudności z podjęciem najlepszej dla siebie decyzji zawsze wtedy, gdy w grę wchodzą silne emocje. Emocje utrudniają nam racjonalne myślenie. Jakby emocje przesłaniają nam to, co jasne, logiczne, oczywiste i na pierwszym rzut są tylko i wyłącznie emocje i to, co czujemy. Jesteśmy tak zafiksowani, że trudno nam podjąć jakąkolwiek decyzję. I teraz zastanów się. Ile razy nie, wiedział, nie widziałaś dobrego rozwiązania w ważnej dla ciebie kwestii, a po kilku dniach, nie wiem, po dwóch, trzech, czterech, patrząc wstecz, rozwiązanie wydawało się oczywiste? Pewnie dużo. Każdy tak ma, bo to jest naturalne dla każdego człowieka, nie jest yy, to niczym dziwnym, że zawsze wtedy, kiedy wchodzą emocje, przestajemy racjonalnie myśleć i trudno nam podjąć jakąkolwiek decyzję, a na pewno trudno nam podjąć decyzję, która jest w danej sytuacji najlepsza dla nas. Trudność dodatkowo polega na tym, że zazwyczaj nie mamy czasu na ochłonięcie i musimy podjąć decyzję natychmiast. W takiej sytuacji z pomocą przychodzi niezwykle, niezwykle i powtarzam jeszcze raz, niezwykle skuteczne narzędzie, którym są pytania kartezjańskie. Nie wiem, czy słyszałaś o pytaniach kartezjańskich, czy nie. Tak czy inaczej to dobrze. Jeżeli słyszałaś, to super, jeżeli nie, to mm, zaraz wszystkiego się dowiesz. Pytania kartezjańskie. Pytania kartezjańskie to cztery krótkie pytania, które pomogą Ci w podjęciu racjonalnej, a nie emocjonalnej decyzji. Pozwalają spojrzeć na daną sytuację, daną trudność z perspektywy. To jest niezwykle ważne, abyś pamiętała, że za każdym razem trzeba odpowiedzieć na wszystkie cztery pytania. Dzięki temu będziesz miała dokładny ogląd na sytuację. Czasem jest pokusa, żeby odpowiedzieć na dwa, na jedno, na trzy, a jedno ominąć. Nie. Pamiętaj, zawsze to jest, to jest pakiet. Zawsze, zawsze i zawsze mają być odpowiedzi na cztery pytania. Dodatkowo do pytań kartezjańskich, o których zaraz powiem i zdradzę, czym są i jak brzmią, będziesz potrzebowała troszeczkę świętego spokoju. trzydzieści minut to jest takie minimum, naprawdę. Lepiej, gdybyś miała trochę więcej czasu, nawet do półtorej godziny, w zależności od tego, jaka to jest sytuacja, jakby tego czasu będzie, będzie potrzeba trochę mniej lub trochę więcej. Długopisu, czyli coś do pisania i formatkę pytań kartezjańskich, który, która jest zamieszczona w pliku pod, pod tym filmikiem, pod tym kursem. Więc gotowa? <laughs> Ja tak. Zaczynamy.